Ile można dzwonić do ciebie? W ogóle nie odbierasz. W ogóle zobacz, jak ty zaparkowałeś ten samochód.
Normalnie, normalnie, no jak zaparkowałam?
Tyle razy cię prosiłem, parkuj normalnie.
Ale o co ci chodzi?
Jak o co? Zobacz, jak ty się ubrałaś, jak suka.
Jak? No co ty, żartujesz?
Ile można cię prosić? Ubieraj się porządnie.
Przecież wszystkim się podoba, to tylko ty masz jakieś problemy.
No kochani, czy wy nie możecie spokojnie pracować? Proszę mi to pokazać, co tu się dzieje. No jak można? Proszę wstać. Dlaczego to zrobiłaś? Wiesz co, ja muszę spotkać się z twoimi rodzicami.
Przemoc psychiczna to wszelkie wyzwiska, upokorzenia, szantaże, groźby i manipulacje. Ona przychodzi wolno i stopniowo, niezauważanie i właściwie osoba, która doświadcza jej, trudno jej zauważyć ten wpływ drugiej osoby na siebie. Cały problem w zjawisku przemocy polega na tym, że po pierwsze osoby jej doświadczające nie chwalą się tym, że tej przemocy doświadczają, ani też ci, którzy jej stosują, też nie chwalą się tymi zachowaniami. Myślę sobie, że ważną rzeczą jest, ażeby rodzice zdawali sobie z tego sprawę, że ich zachowania nie są w próżni, ich zachowania są widoczne przez ich dzieci, które to dzieci te zachowania później w kontaktach z rówieśnikami będą powielać.